Cześć, z tej strony Dere. Część pewnie z Was mnie pamięta z poprzedniego kanału, sprzed kilku lat. Część z Was już pewnie wyrosła w ogóle z tego zainteresowania i nie ogląda YouTube'a, a i też nie interesuje się uniwersami gier. No ale tak to w życiu bywa, że zainteresowania się zmieniają. Ja zdecydowałem się powrócić na YouTube'a, jak i na Instagrama i tak sobie wyrzucam od czasu do czasu jakiś filmik. Teraz mieliście dwa przykłady, dwie książki z serii Skyrim omawiające istotę Deadr, jak i Kodeks Orków, zwany też inaczej Kodeksem Malakata. Co będzie pojawiało się tak na kanale, to mogę Wam już zdradzić, że będzie to na pewno dalej kontynuacja lore uniwersum Skyrim, czyli przedstawienie ksiąg, historii, ciekawostek z tego uniwersum, z uniwersum ogólnie Elder Scrolls, ale również mam zapały co do muśnięcia Wiedźmina, może czegoś z Assassina, ewentualnie z Fallouta. Zobaczymy, jaki będzie odzew, czy będzie zainteresowanie. Na początek, po tych dwóch teaserach, które pojawiły się na kanale, zainteresowanie jest nikłe, nie wiem, muszę się pewnie dopiero przypomnieć niektórym widzom, a jeśli nie, to będziemy stopniowo po prostu pracować nad poszerzeniem zasięgów, jeśli oczywiście będzie Was to interesowało. Drugim takim tematem, który chciałem przedstawić w filmie, jest premiera nowych konsol nowej generacji. Udało mi się już zamówić nowego Xboxa Series X. Nie udało mi się za to zamówić PlayStation z racji ograniczonego dostępu. Pewnie skończy się na tym, że poczekam, aż normalnie wyląduje w sklepach i dopiero wtedy pójdę kulturalnie, kupię, ewentualnie zamówię przez internet. Nie ukrywam, że ogólnie nowa generacja to dla mnie nowe otwarcie, bo jak zaczynałem swój poprzedni kanał, kiedy startowała generacja PlayStation 4, Xbox One, tak teraz też mam zamiar zacząć jakby od nowa nagrywać i jakoś tutaj tworzyć tę swoją zawartość w internecie. Zamówiłem przy okazji nowego Asasyna na premierę Xbox Series X o podtytule Valhalla i nie ukrywam, że mam zamiar pokazać Wam, jak ten tytuł prezentuje się na nowej generacji, zaprezentować Wam ciekawostki, jakieś historyczne ewentualnie nawiązania, easter eggi i wspólnie odkrywać ten świat. Będą na pewno pojawiały się jakieś filmy na kanale, jak i w innych środkach masowego przekazu, do których tutaj zaraz się odniosę. Dodatkowo jeszcze będę starał się Wam pokazać, jak to wszystko wygląda, czy Xbox jest dobrze wykonany. Zdam Wam na pewno jakąś relację. Tak, w kwestii swojego hobby związanego z grami udało mi się też zamówić dwa nowe stojaki na pady, o których Wam wspomnę, kiedy przyjdą, ewentualnie nagram jakiś materiał, a także jedną figurkę Funko. Zobaczycie zresztą, kiedy się pojawi na kanale jakiś unboxing. Chciałem Was przy okazji poinformować, że prowadzę też profil, blog, jakby to tam nazwać, na Instagramie.
Link pojawi się w opisie. Jeśli będziecie zainteresowani, bo tam też wrzucam swoje wywody i zdjęcia swojej kolekcji, to zapraszam jak najbardziej do obserwowania, bo tam posty pojawiają się cyklicznie, przynajmniej 2 dziennie. Jeśli chcielibyście mi coś tutaj przekazać w komentarzach, piszcie jak najbardziej. Z chęcią dowiem się, kto jeszcze tutaj wpada na ten kanał, czy to są jakieś puste wyświetlenia, czy jednak mimo wszystko jacyś starzy widzowie starają się tutaj zobaczyć, co się u mnie tam dzieje. Tymczasem trzymajcie się, życzę Wam tutaj spokojnego listopada, przede wszystkim zdrowia w otaczającej nas rzeczywistości i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!